Niewątpliwie jedną z największych atrakcji jest Park Narodowy KhaoSamRoiYot, na terenie którego znajduje się ogromna jaskinia, wewnątrz której zbudowano świątynię. Jest to idealne miejsce na jednodniową wycieczkę dla osób lubiących aktywny wypoczynek i kontakt z naturą. Należy mieć na uwadze, że dotarcie na miejsce wymaga dość sporo wysiłku fizycznego i zajmuje nieco czasu. Kolejną atrakcją jest oczywiście Pałac Klai Kan Won, będący letnią rezydencją królewską. Jest to malowniczy kompleks pałacowy położony tuż przy samej plaży w centrum Hua Hin. Należy pamiętać, że dostęp do niego bywa czasami ograniczony i możliwy wyłącznie wtedy, gdy nie przebywa tam rodzina królewska. Plaża Hua Hin jest to główna atrakcja i popularne miejsce wypoczynku wielu turystów. Oczywiście znajdziecie tu liczne restauracje, bary, wypożyczalnie sprzętu wodnego oraz, co ciekawe i unikalne w skali Tajlandii, przejażdżki konne, które stały się jednocześnie rozpoznawalną częścią krajobrazu plaż Hua Hin. Oczywiście warto odwiedzić